Witajcie, w tym filmiku pokażę Wam, jak zamieniać jednostki na przykład prędkości, a więc kilometry na godzinę, metry na sekundę. Jeśli nie oglądaliście moich wcześniejszych filmików o tym, jak się liczy prędkość, to zachęcam, żebyście je też sprawdzili. No, o co chodzi z tym zamienianiem jednostek? Na przykład w przypadku prędkości, prędkość samochodu podajemy zwykle w kilometrach na godzinę, ale na przykład prędkość wiatru podaje się zwyczajowo zwykle w metrach na sekundę. Dlatego często jest potrzeba zamiany jednych jednostek na drugie. Zacznijmy od takiego przykładu, że y, mamy y, szybkość dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Y, na przykład może to być szybkość samochodu i chcemy ją zamienić na metry na sekundę. Teraz jak to zrobić? Y, no to możemy to zrobić tak, że mamy dziewięćdziesiąt i teraz specjalnie kilometry na godzinę zapisałem tak jak ułamek i teraz tutaj będę chciał zapisać metry i sekundy, czyli te, te jednostki, na które chcę zamienić. Teraz patrzę oddzielnie. E, kilometr. Jeden kil-, kilometr mogę myśleć jako jeden kilometr i że tu jest mnożenie. Jeden kilometr to tysiąc metrów, a jedna, więc to jest ten jeden kilometr, a jedna godzina to sześćdziesiąt minut, każda minuta to sześćdziesiąt sekund, zatem jedna godzina to trzy tysiące sześćset sekund. Czyli tą godzinę zapisałem jako trzy tysiące sześćset, czyli żeby zamienić na metry na sekundę, mnożę to dziewięćdziesiąt razy tysiąc przez trzy tysiące sześćset. I tutaj oczywiście mogę poskracać zera, czyli skrócić, podzielić yy, górę i dół, czyli licznik i mianownik ułamka przez sto. Yy, I teraz, czyli mam dziewięćdziesiąt razy dziesięć to jest dziewięćset i tu mam przez trzydzieści sześć metrów na sekundę i okazuje się, że jak to sobie policzę, albo dalej skracając przez dziewięć czy przez cztery, albo na kalkulatorze, to to wychodzi, że to jest dwadzieścia pięć metrów na sekundę, czyli otrzymałem, że dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę to dwadzieścia pięć metrów na sekundę.
Drugi przykład. Powiedziałem, że prędkość wiatru podaje się zwykle w metrach na sekundę. To na przykład mamy wiatr wiejący z prędkością siedem metrów na sekundę. No i powiedzmy, że ja jestem bardziej przyzwyczajony do kilometrów na godzinę. Chciałbym wiedzieć, ile to jest kilometrów na godzinę. E, więc robię podobnie, czyli siedem przepisuję i metry na sekundę chcę zapisać teraz jako kilometry i godziny. Czyli metr, to skoro kilometr ma tysiąc metrów, to metr to jest, uwaga, jedna tysięczna kilometra. A skoro godzina ma trzy tysiące sześćset sekund, to sekunda to jest jedna trzy tysiące sześćsetna godziny. I tutaj e, musimy się jakoś z tym, e, z tymi ułamkami uporać, więc e, oczywiście zgodnie z matematyką ta duża kreska to jest dzielenie, czyli mamy jeden ułamek podzielić przez drugi, czyli tak naprawdę mnożymy go przez odwrotność tego ułamka. I to jest kilometrów na godzinę, czyli efektywnie mamy, że to jest siedem razy trzy tysiące sześćset przez tysiąc, czyli co nie powinno być zaskakujące, że to jest odwrotność tego, przez co tu mnożyliśmy. No i znów możemy sobie poskracać zera, czyli wychodzi nam, że to jest siedem razy trzydzieści sześć przez dziesięć i jak to sobie policzę, to okazuje się, że to wychodzi dwadzieścia pięć i dwie dziesiąte kilometra na godzinę. I ostatni przykład. Powiedzmy, że y, mamy samochód sprowadzony ze Stanów Zjednoczonych, y, w których y, funkcjonują nie kilometry, tylko w milach podaje się dystans i na liczniku tego samochodu prędkość podawana jest w milach na godzinę. I y, mamy, jedziemy takim samochodem z prędkością osiemdziesiąt mil na godzinę po drodze ekspresowej, gdzie jest dozwolona prędkość sto dwadzieścia kilometrów na godzinę w Europie. I teraz pytanie, czy przekraczamy ta, y, dozwoloną prędkość. Tutaj jak to przeliczyć? Otóż wiadomo, że jedna mila to jest około, około y, jeden i sześćset dziewięć tysięcznych kilometra, czyli kilometr i sześćset dziewięć metrów. Więc możemy postąpić znowu podobnie i na-, napisać tą jedną milę jako jeden sześćset dziewięć kilometra, a godzina zostaje bez zmian, czyli sprowadza się to do tego, że osiemdziesiąt mnożymy przez jeden sześćset dziewięć i otrzymujemy kilometry na godzinę. I jak to policzymy, to wychodzi, że to jest około, tutaj nawet już robimy przybliżenie, że to jest około sto dwadzieścia osiem i siedem kilometra na godzinę, czyli nieznacznie przekraczamy dozwoloną szybkość sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Ten ostatni przykład można też zrobić jako taką proporcję, czyli jeśli jedna mila to jeden sześćset dziewięć kilometra, to osiemdziesiąt mil to x i, i to rozwiązać też możemy. Na koniec chciałbym jeszcze dodać, że w fizyce najczęściej używamy, y, układu jednostek S I. To pochodzi chyba z francuskiego, system international, czyli międzynarodowy system, i podsta-, tam mamy podstawowe jednostki, których powinniśmy używać w fizyce. Podstawową jednostką dystansu jest metr, a czasu sekunda. Zatem w fizyce podstawową jednostką szybkości będą nie kilometry na godzinę, tylko właśnie metry na sekundę. Chciałbym jeszcze dodać, że, y, kalkulatory, można powiedzieć, do przeliczania jednostek takich jak kilometry na godzinę, na metry na sekundę czy mile na godzinę znajdziecie też online w internecie. Y, przy czym no, dzięki tej, tej lekcji, y, myślę, że rozumiecie, z-, jak one działają, a być może nawet moglibyście sami napisać taki kalkulator.